Cała prawda o trenerach online, której nikt Ci nie powie. Ja na przykład zawsze mówiłem, że każdy mój klient jest zadowolony ze współpracy i zmiany sylwetki, ale prawda jest niestety inna. Nie mówiłem Wam tego, czego moi klienci żałują. Filip, pracując ze mną, bardzo szybko zorientował się, że żałuje, iż nie rozpoczął tej współpracy szybciej, bo progres, jaki podczas niej osiągnął, jest naprawdę niesamowity. Filip dzięki takiej zmianie sylwetki jest bardzo szczęśliwy i ja na jego miejscu również bym był, mając tak świetną sylwetkę w wieku około 40 lat. Jeżeli Ty tak samo jak Filip chciałbyś być szczęśliwy przez to, jak wygląda Twoja sylwetka, a nie tak jak większość mężczyzn borykać się ze wstydem, kompleksami, niską pewnością siebie, niezadowoleniem, czy tym, że czujesz się nieatrakcyjnie z powodu nadmiaru tkanki tłuszczowej lub małej ilości masy mięśniowej i chciałbyś mieć wsparcie kogoś, kto poprowadzi Cię do Twojej wymarzonej sylwetki, kto stworzy Ci taki plan treningowy i taki plan żywieniowy, dzięki którym z przyjemnością będziesz swoją sylwetkę budował, to napisz do mnie. Jestem jedynym trenerem, który daje gwarancję efektów.